A wczoraj zapomniałyśmy otworzyć kalendarza tego czekoladkowego. Dobra, to od którego zaczynamy? Od mikołajowego? No dobra. To tak, trójeczkę szukamy, a później z panią operator otworzymy jeszcze czwórkę, żeby... I w ogóle witam się we vlogmasie dzień czwarty. I w ogóle, słuchajcie, taki dziś no make-up, bo tak mnie głowa od rana boli od wczoraj, że ujojoj. Ale dzisiaj zostajemy pozytywnie, więc otwieramy czekoladki i e, jedziemy z tym vlogmasem. Patrzcie, mamy tutaj trójeczkę za wczoraj, bo nie otworzyliśmy tego kalendarza. O wow, jakaś szyszka czekoladowa. Wyjmiesz? No, spróbuj. Pokaż, też biała? One chyba takie same są, tylko w środku inny. W sensie, tylko kształt mają inny, tak? A dasz mamie?
Mm.
Dziękuję. Także teraz Linda otwieramy. I gdzie jest ten? Mm, trójeczka zaległa za wczoraj. O, o, tu mamy. I tu patrz. Op. Mm. Pokaż, co mamy. Pokaż, co to jest. Wow, jakaś taka mleczna czekoladka. Komu to damy, tacie? Dasz to dla taty?
Mm.
No to połóż tam, dla taty będzie. Dobra, Luneczka zadecydowała, że jednak otwieramy jeszcze dzisiejsze okienka, czyli które? Dobra, to tu mamy czwarte, o tu. Tu wciskamy, gdzie? O tutaj. No i do góry, do góry. O, i tutaj mamy jakąś taką... Co to jest? To nie gitara, to coś innego. Mama nie zna nazwy. Den, den, den? Jak robisz na tym den, den? Dobra, następny otwieramy. Zostało nam ostatnie okienko z Linda. I uwaga, czwóreczka. Gdzie jest czwóreczka, pani Luno? Tutaj. Tu mamy czwóreczkę. Otwieramy.
Patrz, pomogę ci. I kolejny cukiereczek. Taki już był, co?
Mmm.
Luna dotrwała, podzieliła się czekoladką z tatą, tak, Luna?
Dużo tych słodyczów, co?
Oj tak, grudzień jest słodyczkowy.
A? To najpierw trzeba to skończyć. Cześć i czołem wszystkim. Witamy w kolejnym dniu poszukiwania choinki. Jedziemy do Obi zobaczyć jeszcze raz, co tam sobie panowie rozstawili. Zobaczymy cenę. Następnie pojedziemy do Castoramy trzy Makro na Jerozolimskich. Porównamy ceny i wybierzemy najlepszą. I tą choinkę kupimy na wianek, który będzie nowością, którego jeszcze nigdy nie robiłem, a następnie zrobimy, a w sumie nie następnie, tylko najpierw zrobimy girlandę, którą jak gdzieś zastalkowaliście Ole na Instagramie, czy Facebooku, czy innym social mediu. W tamtym roku już uklepałem, ukleciłem i będziemy dalej świętować. Ho, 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 ho. <laughs> Dobra, jestem w Obi. Wydaje mi się, że Obi w tym roku chce ewidentnie zarobić na choinkach, bo taka jodła kaukaska sto dwadzieścia, sto siedemdziesiąt kosztuje osiemdziesiąt złotych prawie. Wydaje mi się, że w tamtym roku, nie chce mi się szukać paragonu, kupiłem ją za trzydzieści złotych, może czterdzieści. No cóż, jedziemy do Castoramy, tam podobnież ta podobnej wielkości kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Także jedziemy do Castoramy. Jeszcze jeden mały przystanek, zanim Castorama. Obok mamy Makro i taka mała niespodzianka. Robimy dzisiaj kiełbasę na kanale. <laughs> Białą kiełbasę do żurku. Żurek już mamy wstawiony nie przeze mnie, nie przez Olę, tylko przez naszego szpeca od zakwasów, pana, pana, pana Mirosława. Może wytniemy to, Justyno. E, także zrobimy białą kiełbasę. Potem pojedziemy zobaczyć choinki w Castoramie, to tak przez drogę, wiecie, przeskoczyć. Potem skoczę zobaczyć efekt pracy naszych instalatorów na firemce i skoczę do domu, będziemy klepać wianki i girlandę. W ogóle zapomniałbym. Nie myślcie, że ja tak po cichu jeżdżę samochodem, nie? Tu kampus cały czas na full jedzie albo antyradio i gastrofaza obecnie trwa. I dowiedziałem się, że bagietka w końcu została wpisana na listę, żebym teraz nie pochrzanił, UNESCO? Chyba tak. Na jako dziedzictwo kulturowe, czyli to jest coś wspaniałego, nasza kochana bagietka. Też w sumie kiedyś możemy zrobić bagietkę, jakiś przepisik mały. Mam taki trwający sześć siedem godzin. E, cała ta, wiecie, e, piekarnicza sprawa trwa, wyrabianie ciasta co pół godziny, musicie pilnować tego.
Ale to zobaczymy, pomyślimy. W Makro mnóstwo zabawek. Księżniczki, ale chyba moim idolem, oczywiście poza wszelkimi rodzajami dziadkami, jest niekwestionowany kucharz dziadek. Tak jeszcze na szybko, jakbyście się zastanawiali, czy warto w Carrefourach te gówna kupować takie papiery do pieczenia, to nie. Jedźcie do Makro, innego Selgrosa, kupcie sobie tubę porządną papieru, folii aluminiowej i folii spożywczej. Fakt, wydacie na to ze sto pięćdziesiąt złotych, ale przez następne pół roku macie kłopot z głowy. Nigdy wam nie zabraknie. A zwłaszcza na święta. Przypominam, bo papieru na święta zawsze brakuje. Zawsze. I kawałek dla dorosłych. Na święta też zawsze trzeba mieć alkohol, także pamiętajcie zrobić zapasy przed. I powiem tak, że gdyż kupiłem choinkę w Castoramie za siedem dych. Pierwszą z brzega. W ogóle nie zastanawiałem się, o tam leży sobie, jak ona wygląda w środku, bo mnie to mało interesuje. Miała być gruba i mieć dużo kolek. Zobaczymy, jak to wygląda, jak ją rozpakujemy. Wydaje mi się, że jest dychę taniej niż w Obi. Czy warto? Myślę, że nie, bo za dziesięć złotych paliwo. Czas wasz, który też jest bardzo cenny. Myślę, że nie ma znaczenia, gdzie sobie tą jodłę kupicie. Także wracamy do domu i robimy kiełbasę, wianek i girlandę. Na razie, powtarzam się jak siema, ale taki live.
O, znówki? O. Eee, znówki. Luna, gdzie ten tata? No właśnie, czekamy. Juhu! Luna, a co to jest? Co to jest? Dzidzi? No kurde, niezłe dzidzi, ci powiem. No, jak podnosisz choinkę? Ło, ło, o Boże, dziecko, ale ty jesteś siłaczka, ale nie wolno takich ciężkich rzeczy podnosić, ty szaleńcu mały. Uwaga, patrzcie, co Rafał kupił, bezalkoholowy, bo oczywiście dla kobiet w dwupaku, tylko taki. Także mam nadzieję, że będzie tak samo pyszny jak tamten, juhu. W poprzedniej ciąży z Luneczką y, piłam ten grzaniec z Ikei, ale tamto to tragedia, taki sok, że... Ble. Także mam nadzieję, że galicyjski tak samo dobry z alkoholem jest, jak i ten bezalkoholowy. W sensie no, kumacie. I beza z wczoraj kończymy. Jam. Pokaż, jak jedziesz na choince.
Iha! Wow! Witamy się z powrotem. Jak widzicie, jesteśmy... Ja jestem umalowana, już wyglądam jak człowiek. Poczekaj. I zabieram się za otwieranie ostatniego kalendarza, jakim jest kalendarzyk luneczkowy. I dzisiaj co jest? Czwóreczka, tak? Bo wczoraj on też był otwierany. Więc tu nie mamy zaległości. O! No, proszę bardzo. Pomóc ci? Popatrz, jak to zapakowane. O! Kto to pakował? Wow, otwieram. O ja, patrz. Kolejne spineczki. <gasps> No zobacz ty. Co to? Następne, <laughs> Następne otwieramy spineczki, no. Chcesz założyć? A więc słuchajcie, bez czekolady to nie, nie ma. No dawaj. <laughs> A więc w dzisiejszym dniu czwartym były spineczki i Luna zdecydowanie mówi, że co, że nie? Do dupy prezent? Szuka dalej. Nic więcej tu nie było.
Robimy kiełbasę, tak jak mówiłem. Mamy trzy i pół kilograma mięsa z makro. Kosztowało nas jakieś sto sześćdziesiąt złotych z przyprawami, z flakiem, ze wszystkim. I teraz tak, kroimy. Tłuste będziemy kroić, znaczy wszystko kroimy w plastry. Tłuste mielimy na drobnych oczkach, a chude mielimy na grubych oczkach. I odstawiamy do lodówki z przyprawami. Przypraw mamy dużo, bo mamy gorczycę, ziele angielskie, majeranek, liść laurowy. I co jeszcze? I czosnek niedźwiedzi, to jest hit do białej kiełbasy według mnie. Także kroimy, robimy i na razie.
To w tym czasie, jak Rafał będzie mielił mięsko, mm, to ja zrobię grzańca. Żebyście nie mieli za dużo widoku mielenia mięsa, także zrobimy degustację. O, Luna, Luna idzie po rękawiczkę!
Bezalkoholowego oczywiście. Nie będzie ze mną kroić.
No pomagaj. A tutaj chyba są te twoje już używane, tak mnie się zdaje. Nie?
Z mięs chudych mamy karkówkę i szynkę, a z mięs tłustych mamy boczek i golonkę tylną, goleń tylną.
Chodź, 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 chodź.
Wszystko jest wieprzowina oczywiście, nie? No ale to tak raczej każdy wie. No hej. Tłustem, tak jak mówiłem, mielimy na drobnym, o takim sitku, żeby dało nam klej. A grube mielimy na takim grubym. Jak macie jeszcze grubsze, to jest super, bo wtedy macie lepsze kawałki mięsa w kiełbasie.
No, mówię wam, że przy golonce macie dużo babrania, bo tu jest chrząstka kości, to gdzie się, wiecie, kolano zgina, nie? I to mięso wybrać stąd to jest ciężka sprawa.
Czekaj, coś. A ja robię kanapeczki. Mhm. Wiem? Rafał zaraz wróci do was, jak pokroi, a ja mam super kanapkę teraz z szyneczką z Lidla. Boże, patrzcie, jaki kosmo. Kupujcie dla ciężarówek, które marzą o salami, którego nie mogą, to te prosciutto jest kind of delicious. Z truflą letnią.
Ono nie jest kind of delicious, ono jest delicious.
No, no właśnie, no.
O dziwo.
Sztosik. Mm, ile kosztowało? Pewnie sporo.
dwanaście zeta pewnie.
Mmm, pycha to. Mm.
Mamy wszystko pokrojone, to mielimy. I zapewne zastanawiacie się, dlaczego w grudniu robimy kiełbasę do żurku i żurek, ale u nas to tak jest. Barszcz jemy w wakacje, a żurek jemy w Boże Narodzenie.
Siema.
Ściema.
Lepszy niż z Ikei. Ale nie, dobre, no, z goździkiem dobre.
Jak to prawdziwa kiełbasa, nie możemy obyć się również, o czym zapomniałem wcześniej, bez czosnku. Na nasze trzy i pół kilo damy całą główkę. A co? Bądźmy czosnkowi. Podałbym wam przepis, ale ja robię na oko. Damy dwie i trochę soli. Ziele angielskie. Damy go tyle. Czarny. O, kupiłem grubo mielony. A, i ziarnisty też. Dobra. Miał być cały, ale weźmiemy taki. Damy go też dużo. Do tego liść laurowy.
Raz, dwa, trzy i małe dwa. Następnie majeranek, ale jego damy całą paczkę od razu do mięsa. A także czosnek niedźwiedzi. Również damy cały do mięsa. Na koniec gorczyca. Teraz gorczycy damy też całą paczkę. Nie, nie żałujcie. Damy trochę tu, a trochę damy tu w ziarnach. I teraz musimy to wszystko wymieszać fajnie w moździerzu. Jak będziemy mieli to już gotowe, to dodamy jeszcze czosnek do tego i też go zmielimy. Nie? Dajemy teraz, teraz dodajemy czosnek i go tutaj wciskamy, wcieramy. Stop, a teraz nic nie. A teraz, drogie dzieci, jak już mamy wszystkie przyprawy z czosnkiem wymieszane, dodajemy naszą pastę, mieszamy. Mieszamy i odstawiamy do lodówki na dwie godziny, żeby się smaki ze sobą przegryzły. W międzyczasie mamy jelito zasolone, które musimy też namoczyć w ciepłej wodzie, czyli takie jelito jak mamy gotowe. Ono jest w soli. Musimy je po prostu namoczyć i, i, i tyle. Dzień dobry. Dobry wieczór. Jesteśmy po kiełbasie, a teraz będziemy robić girlandę. Te dwie belki mamy przycięte z tamtego roku, ale belkę z góry gdzieś wykorzystałem.
Przecież ja miałam mówić, ja pitole.
Nie wiem gdzie i muszę dociąć nową. Także zabierzmy się za przycięcie górnej belki. Odmierzyć, odciąć, sklecić razem, przyklecić do ściany i potem będziemy robić choinkę, także...
W czasie, kiedy Rafał tnie, ja rozpakuję choinkę.
Słuchajcie, Poland choinka. Strzeli jak na TikToku. Jak ktoś otwierał choinkę. O, nie otwiera się, nie otwiera i nagle jeb. Widziałeś to? Hmm? Może nie. Nie, ona już tyle leży. Nie, ona nie.
Co, serio?
Nie szczeliła. Patrz, jak pachnie ta choinka. Co tam jest? Dzidzi. A zamykaj, żeby dzidzi nie było widać. I zamykaj. E, nie ma. Remont. Nie waż się szczyć na to. Truskaweczkę? Mam to trzymać?
No.
A, a leci, leci tam ta. No, mamy ramę i zaraz przyczepiamy gałązki. A to mogą takie rzeczy ciąć takie rzeczy? To się nie wykrzywi?
Macie już stelaż, to sprawa jest prosta. Kroicie choinkę, a potem dobieracie ją. Mniej więcej w ten deseń. Bierzecie takera i przybijacie.
I jalla.
I jalla. Z tej strony i po bokach.
Uwaga, Rafał już skończył co? Rafał już skończył robić obie strony. Wow, patrzcie jak tu wysoko.
Hej. Luna, przywitaj się.
Luna! Chodź, przywitaj się. Przedłużymy ten film Justynie. Powiedz hej! Hej! Witamy się z powrotem. Już jak widzicie, girlanda została zamontowana. Rafał to przeżył jakoś. I teraz montujemy jeszcze światełka. W sensie Rafał montuje, nie? Ja! <laughs> Santa Claus i Renifer. Gdzie są moje rogi? Żeby Renifer miał.
Będę fajnie wyglądał z tak z czterema podbródkami.
Musimy znaleźć środek, żeby przyczepić go na środku. Końce, początek i koniec montujecie na początku i końcu. Wtedy macie równo światełek na prawo i lewo od środka, symetrycznie.
Tak już będzie za dużo.
Ale i będzie symetrycznie. Podoba się?
Mama. Podoba się? <laughs> Co za mały Santa. San.
Mikołaj.
Ładne. Nie ciągamy za światełka tylko. A co jest wow?
Później niż dwie godziny po robiliśmy girlandę w tym czasie. Wciągamy nasze mięso i będziemy je teraz mieszać przez piętnaście minut, dodając wodę, zimną wodę z kranu, żeby uzyskać dobrą konsystencję. Mieszamy tak długo tylko i wyłącznie po to, żeby kiełbasa nam się trzymała kupy. Bez zbędnego przedłużania nakładamy flaka na końcówkę do kiełbasy, ładujemy nasze wcześniej przygotowane mięso, no i robimy kiełbasę, no co ja mogę powiedzieć.
I gotowe.
Tak.
Rafał zrobił kiełbasę. <laughs> Jak widzicie, ym, no, może to nie wygląda zbyt apetycznie, jak to się robi, bo my to mieliśmy bekę, nie? Jak to nagrać, żeby to ładnie wyglądało, więc jak kogoś to coś ten, to, to, to tylko kiełbasa.
To nas to nie interesuje.
<laughs>
Generalnie taką kiełbasę możecie zamrozić i od, sobie odmrozić kiedy chcecie, albo po prostu ugotować, zjeść, albo usmażyć i też zjeść. Zawsze na końcu jest zjeść.
Albo uwędzić, jak ktoś ma wędzarkę.
No, jak ktoś umie i ma wędzarkę, tak. Ja jeszcze nie wędziłem, kiedyś sobie uwędzę może flaka.
Także kończymy tego vlogmasa i dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i dawajcie łapki w górę. I Rafała komplementujcie, że super kiełbasę zrobił, nie?
Tak, ja zawsze robię super kiełbasę.
Tak.